I dzień dobry w piękne, słoneczne, czwartkowe popołudnie. Chciałem być jak najdłużej bez telefonu dzisiaj, temu on leżał gdzieś tam hen daleko, ale przyszło zadanie na zrobienie zdjęcia na miniaturkę, grafikę, na nowy artykuł na blogu. Tak, w końcu będzie chyba po 4 tygodniach przerwy, więc ja się zabieram za fotkę. Widzimy się za chwilę. Ok, grafiki mamy gotowe, artykuł jest gotowy. Przynajmniej ja zrobiłem to, co mogłem i powinienem. Resztę oddaję w ręce Pauliny, żeby tam poprawiła, opublikowała, poudostępniała gdzie trzeba. Chyba 3 albo 4 tygodnie to się wlekło za mną i było tyle przerwy bez publikacji. Zamierzam zrobić coś, czego nie robiłem od jakichś, nie wiem, 5, 7, może 10 lat. Czyli wyjść z domu bez telefonu. Bo to, że mam nawyk zaglądania na social media bez potrzeby, to jedno, ale potrafię z tym zawalczyć, potrafię ten telefon odłożyć nawet na kilka godzin i sobie pracować i to mi nie przeszkadza. Potrafię go gdzieś mieć w kieszeni i zająć się czymś innym i to też mi nie przeszkadza, to nie jest problemem. Mam też nawyk, jeśli gdzieś wychodzę, włączanie sobie podcastu, słuchawek i cały czas, żeby coś tam jednak ten czas jakoś wykorzystywać. Ale z tym też jestem w stanie sobie poradzić. Tylko teraz zobacz, od kiedy w ogóle telefon chyba posiadam, no to cały czas go jednak noszę w spodniach, w kieszeni, gdzieś tam, cały czas mam go przy sobie. I jest gdzieś tam w głowie zakorzenione takie u mnie przeświadczenie chociażby, że jadę gdzieś autem, nawet niedaleko, 10 kilometrów, no to mam takie wrażenie, że przecież może coś się wydarzyć, może mi auto się zepsuć, mogę mieć jakiś wypadek, może będzie trzeba wezwać pomoc dla mnie, dla kogoś, zadzwonić na policję, nie wiem. To jak wjeżdżam rowerem, no też różne rzeczy mogą się stać, wydarzyć, więc dobrze jest mieć ten telefon, żeby zadzwonić po tę pomoc. Kolejna sprawa, no to ja też jestem pod telefonem dla klientów BeTimes. Jak tylko zadzwoni czat, no to jestem zobowiązany sam przed sobą, żeby na ten czat odpowiedzieć. Jak ktoś pisze na Messengera, też zwykle odpowiadam dość szybko i sprawnie. No i teoretycznie mógłbym wziąć ten telefon, wyciszyć go, włożyć do kieszeni i sobie iść na ten spacer, na który zamierzam iść, z takim przeświadczeniem, że nie będę tego telefonu używał. Ale za chwilę pojawią się w głowie jakieś, kurcze, idee, są fajne widoki, może nagrać kawałek vloga, a może nagram coś na Instagrama, na Instastory. Wpadł mi jakiś pomysł, dodam go do Nozbe i już go wyjmuję na przykład. A może nie się zdarzyć tak, że ktoś jednak napisze na tym czacie czy na Messengerze i będę zmuszony go wyjąć i odpowiedzieć. No, to takie problemy pierwszego świata, można powiedzieć, ale naprawdę zamierzam zrobić ten eksperyment, zostawić tutaj telefon i wybrać się na spacer na godzinę Widzimy się za godzinę. No i wróciłem. Świat się chyba nie zawalił. Nikt mnie aż tak bardzo nie potrzebował, a ja miałem ponad godzinkę wyciszenia, choć liczyłem na wejście w troszkę głębszy stan medytacji wręcz podczas tego spaceru, co kiedyś mi się udało, tym razem nie, ale i tak jest pozytywnie. Jest więcej spokoju we mnie, zdecydowanie. I to już jest zauważalne, już teraz. No i jestem już po jednym mastermindzie. Uwinęliśmy się w pół godzinki, bardzo dobry wynik. Było kilka pytań, kilka omówień, ale dzisiaj poszło sprawnie, sprawnie do przodu. Za pół godziny o 19 mam kolejną rozmowę też z potencjalną grupą mastermind, powiedzmy. Będziemy tam sprawdzać się, czy się nadajemy. Tak, chcemy coś fajnego właśnie stworzyć. I ode mnie to by było tyle. Dam Ci taką pracę domową, takie zadanie domowe. Spróbuj sobie też gdzieś kiedyś wyjechać, pojechać, wyjść bez telefonu i zobacz, co się stanie. W komentarzu możesz złożyć publiczną deklarację, że i kiedy to zrobisz. Tymczasem my widzimy się jutro.